Hej, z tej strony Archi, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Pokemon Xenoverse. Na moim kanale już kiedyś pojawił się materiał z tej oto gry, aczkolwiek nigdy, ale to przenigdy nie ukończyłem jej tak naprawdę, także zacznijmy od nowa. Mamy Classic Mode i Moderate Mode. Classic Mode, only the Pokemon that participate in the battle gain X point. If you want a more challenging gameplay experience, Classic Mode is what you need. I moderate X points will be distributed to all of the Pokemon. W sumie moim zdaniem, znając życie, będę zapominał czasami o niektórych Pokemonach i o wiele lepiej będzie używać moderate mode'a, bo będzie działać lepiej. Jeśli nie będę chciał jakiegoś korzystać, to wtedy łatwiej. To jest chyba szpital, tak mi się zdaje, skoro mamy pielęgniarkę. Bardzo fajny sposób wyboru postaci. Szczerze, nie pamiętałem, że tak się ją wybiera. Ja osobiście jestem mężczyzną. Lubię grać kobietami w grach i naprawdę się nad tym zastanawiam. Aczkolwiek chyba wezmę kobietę. W pierwszym runie wziąłem sobie faceta, więc tym razem weźmiemy kobietę. Ja jak gdy gram postaciami żeńskimi, zazwyczaj po prostu zwyczajnie w świecie nazywam tą postać Artemis. Ogólnie teraz dopiero wyciszyłem się na OBS-ie, bo nagrywam audio osobno. Więc możliwe, że zobaczycie różnicę w dźwięku. Aczkolwiek nie powinna być to jakaś istotna różnica. Zastanawiam się, skąd jest różowy kolor włosów, skoro nasz ojciec ma go czerwony, a nasza matka jest taka bardziej, nie wiem, szara, brunetka, coś w tym stylu, nie wiem, nie umiem w kolory. Taki brąz bardziej bym powiedział. <laughs> Kurwa, jakim my jesteśmy małym brzdącem. Nowa ranch. Come on kids, let's go. Super, dobra. Nasza matka nazywa się Clover. Czyżby to jest follow-up do tego romhacka? Nie no, żartuję. A nasz ojciec to Versil. Tak wiem, oczywiste rzeczy mówię w sumie, ale tak. Generalnie ta gra ma mnóstwo fabuły, więc myślę, że chociaż na początku będziemy jakkolwiek ją czytać. Potem pewnie nie będzie mi się aż tak chciało. On opowiada nam tu głównie o tym, że militanki dają nam mleko. On pokazuje nam rancho po prostu, nie?
Mumu milk dokładniej, a nie mleko takie typowe, nie. No ale to jest tak technicznie rzecz biorąc mleko. No i że woda jest czyściutka, mówi tak w sumie. <clears throat> No, ale stwierdza, że w sumie nie ma czasu na patrzenie się w wodę, więc musimy zapierdalać dalej. Czy on nam pokazuje grób? A, tu jest grób dziadka. Nie mam herbatkę, mam nadzieję, że też macie coś do picia. Jest to na pewno spoko opcja. O, i zapierdzielamy gdzieś. Są trzy pokebole. O, i każe nam wybrać jednego. I ogólnie miałem na Discordzie, zrobiłem ankietę i wygrał wodny, więc Water Dragon Shulong zostaje naszym partnerem. Nie będę nazywać Pokemonów, ponieważ jest chyba, albo będę, nie wiem w sumie. No w sumie mogę nazywać. Nie wiem, pomyślę nad tym jeszcze. Póki co nie każą mi, więc no nie muszę nad tym myśleć. A, to był koszmar. Ale w sumie mam tego mona, którego mamy mieć, więc nice. A tu jest Nintendo Switch, by the way, nice. Fajny follow-up. Fajny, no. I nazwałem nas Sleepyhead. Tu, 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 tu. Uwielbiam takie melodyjki. Zajebiste są. W sensie, to jest ten moment, gdy grasz w fangame'a, więc i takich po prostu nie przyspieszasz, więc się nimi cieszysz. Mamy Wigglytuffa, nice. Generalnie przebić się przez fabułę będzie dosyć ciężko, tak to brzmi. Podobają mi się te portrety. Absolutnie są cudowne. O, pamiętam zrage'owaną matkę. Była tak wkurwiona. Ale mam wrażenie, że fabularnie też się delikatnie coś zmieniło chyba. Albo to moje... A każe nam wrócić do pokoju. Nie, nie wyruszysz na żadną podróż, chuj ci w dupę. <laughs> I ty jeszcze nic nie wiesz. Ładne, ładne są te grafiki, szczerze mówiąc. No to co, skaczemy przez okno. Yo. Magika odjebaliśmy. Shulong. Nazwę go Raya. Kto wie nawiązanie, ten wie. Wodny smok pasuje w sumie perfekcyjnie. A, zobaczymy sobie jeszcze tą naszą Raję. Naszego, to ma płeć. Ten Pokemon ma taki sam atak i special atak przez to, że mam tyle IV-ek w atak, więc mogę go zrobić jak chcę, tak technicznie rzecz biorąc. Jest dość defensywny w sumie. A jego naturka? Quirky. Nie, nie, Quiet Tempered. To jest chyba neutralna, skoro nic nie pokazuje, tak mi się zdaje. Po drodze zebrałem potiona. Nagle pojawiła się starsza pani. Znaczy pojawiła się, była tutaj w sumie. Będę wam wycinać po prostu momenty, w których zwyczajnie w świecie chodzę i nie ma to sensu w ogóle, żebyście to oglądali. Dzięki czemu jakiś półgodzinny materiał będzie trwać coś około w praktyce 20 minut max. I będziecie mieli przyjemniej do oglądania. I to jest ogólnie nasza Nana Flora. I każe nam złapać pierwszego Pokemona na naszej drodze, którym jest Weedle. No way, Weedle Studio każe nam złapać Weedla. Czego zabiję?
Tak słyszeliście łyżeczkę od mojej herbaty. Jakby nie chcę Weedla. I ona zablokowała nam przejście. Więc już nie mogę tam nic złapać. <laughs> O, wkurwiona matka. To matka jest w ogóle jakimś chyba Saiyaninem, że się tak kurwa z dupy znalazła tutaj. Dobrze, Shulong, wyjaśniaj ją. Fight. Walczymy z matką. Ona ma jednego mona. Jigglypuff. Znaczy... Fuck, to jest typ fairy, więc tak trochę średnio, ale... Mamy problem. A ona atakuje nas nadal Stingiem, mimo że śpimy już. Spoko. Endeavor. Wyrównuje trochę nasz poziom ten. Ogólnie, czyli raczej fizyczny atak. W sensie tak działa lepiej niż Water Gun. For no reason. Nie przypominam sobie, żeby Jigglypuff w jakimkolwiek stopniu rezystował wodę, aczkolwiek nie będę się z tym bardzo jakoś kłócić, nie? Tackle działa lepiej, to nie działa. Tak szybko Twister. W sensie to nie jest dobry ruch, ale nadal. O, matka pokonana. No i pozwala nam iść, bo ją pokonaliśmy. Widzicie, jeśli matka wam nie pozwala gdzieś wyjść, po prostu spuśćcie się w pierdol. <laughs> Nie no, żartuję, nie róbcie tak. Zostaliśmy nazwani Princess, księżniczką. Yo. Nie mogę się ruszać. A, bo... <laughs> No tak. To nie tak, że oglądaliśmy intro na samym początku. Teraz musicie jeszcze drugi raz zobaczyć, jaka to jest gra, żeby być pewnym. To nie tak, że jakby to było wyświetlone. A Star is born completed. Nice. Gwiazda, narodziła się gwiazda. Czy ja mogę zbierać jagódki? Nie dowiem się, bo jakiś to jest ładne. Ja to chcę po prostu. <laughs> Okej. Sparkle. Będę łapać te nowe mony, tak sądzę. Sparkle brzmi jak elektryczno latający, tak chyba? W sensie taki to by miało sens w sumie, nie? Łapiemy. To jest elektryczna sowa. Po długiej myślę nazwę cię Damokles. Jakby Dragon Type daje nam mnóstwo fajnych rezystów, między innymi fakt, że Grass Fire nie jest na nas super efektywny, jeszcze bardziej Fire to już w ogóle nam nic nie robi, a Grass nie jest super efektywny. Za to, z tego co wiem, chyba Grass Pokemon jest Fairy przy okazji. Także to nadal nie jest jakoś wybitnie super. Co jednak nie zmienia faktu, że no nie bije nas ten Grass, tak? To jest fajna rzecz. I mamy walczącego Pokemona. Gaming będzie bez nazwy. Najwyżej złapię drugiego i go nazwę. Dobra, lecimy na akordeon. To nie jest akordeonista, on ma plecak. Dobra, nie wiem, czemu myślałem, że to akordeonista, nie pytajcie. Du, du, du. Spróbujmy tego Twistera użyć, zobaczymy, jak to... Ja tak myślę, że będę nagrywał po 25 minut, z tego będzie wychodzić około 10 minut odcinka. Jak będziecie mieli odcinek codziennie, to nie będzie za mała ilość. A taki jest plan, żeby odcinki pojawiały się codziennie. Więc zobaczycie jutro, czy mi się udało. <laughs> Jakby mam nadzieję, że tak, bo taki jest cel. A i ogólnie jakby oprawa graficzna jest zainspirowana z pewnego twórcy. Zubek, nie pozywaj mnie, naprawdę, proszę cię. Nie, ale w sumie po prostu taka oprawa graficzna sprawia, że o wiele łatwiej mi będzie tworzyć regularny content codzienny, tak jak Zubkowi w sumie wychodzi. W takim mój starym stylu działa, więc nie widzę powodu, by z tego nie skorzystać. A wy macie dzięki temu potencjalnie codziennie odcinki, jeżeli mi się to na serio uda. Zresztą będziemy widzieć, jak to wyjdzie. W sensie naprawdę chcę zrobić to codziennie, więc I hope, maybe. No i kolejny trener, łatwo poszedł, siódmy poziom. Myślę, że zmieniłbym sobie na Damoklesa, żeby zobaczyć po prostu jego w walce. Użyjemy sobie Thundershocka. Szkoda, że nie ma jakby latającego ruchu, wtedy by go zmiótł. Ale to i tak zadziałało nieźle, ten Thundershock. I mi się zdawało, czy it's super effective, czyli prawdopodobnie ma sound type, a sound type prawdopodobnie jest podatny na elektryk. The more you know. Możecie pisać w komentarzu te moje informacje na temat sound type'u i może w końcu po jakimś czasie zbierzemy jakby kompletny type chart odnośnie tego typu. Na pewno jest super efektywny na Fairy, tak mi się zdaje, no bo skoro jeden Pokemon ma Dragon, drugi ma Fairy, a Fairy jest super efektywny na Dragon, więc Dragon jest super efektywny na Sound, a Sound jest super efektywny na Fairy. Tak miałoby to sens, tak mi się zdaje. On wygląda dziwnie. Zostaw mnie. Proszę. Poszedł. Tak, chcę zobaczyć do studni. O, weszliśmy do studni. O, i zaatakowała mnie dzika ratata. A, czyli to jest taki challenge, że ja muszę nie zostać zobaczony przez tą dziką ratatę. Yo. Zdobyłem rare candy. Easy. Zajebiste. Ej, szczerze. Si, chcę wyjść. Zawalczymy sobie jeszcze z tą typiarką. Weźmiemy tego bola. To będzie bardzo trudna walka. No way, teleport failed. Ciekawe, czy jest tutaj jakby zaimplementowana ta rzecz, ten update z teleportem, że jakby wycofuje mona i może zmienić po prostu mona, nie? Ona ma jednego chyba. Zresztą zaraz będę, czyli tak, ma jednego, więc dlatego na pewno nie działał. Zobaczymy, czy może w przyszłości, czy jakby to z teleportem jest zaimplementowane, czy nie. Nie jestem pewny, czy Dragon... Nie pamiętam, jakie jeszcze typy Dragon rezystował. Jeśli rezystuje typ elektryczny, to fajnie. Ogólnie złapię sobie tego Jimina, bo tak jak mówiłem, tam tego nie nazwałem, więc w sumie it sounds fair. Taklem nie powinienem go mocno obić. Myślę, że mogę użyć drugiego bezpiecznie, no i super. On mi poza tym Leerem obniża atak, więc... A nie, defense, sorry. <laughs> Leer obniża atak. Więc łapiemy Jimina. Nazwę go Junin, bo jakoś Jimin jakoś mi się kojarzy z Naruto troszkę. A Naruto właśnie z Juninem. Na razie zbierajmy jak najwięcej tych stworków. I ostatni trener i będziemy mogli wejść do pierwszego miasta. Jak dziwnie on wygląda w ogóle. I mamy Ladybird, przeciwko której w sumie wysłałbym sobie Damoklesa, żeby coś tam jednak zdobył tego, żeby trochę urozmaicić walki. Dostałem krytem, ale nice, static zadziałał, więc będę od niego szybszy, Thunder Wave powinien go jak najbardziej wykończyć. Dobijamy go do kolejnym Thunder Shockiem. On sobie wysyła Sparklowa, my bierzemy Raję, no i Twisterkiem sobie szybko załatwimy sprawę, a może dwoma. Raja jest naprawdę fajnym Pokemonem. Shulong, czy jakoś tak się nazywał.
Feebas, no to Damokles. Jeśli ten format filmów ogólnie wam się spodoba, możecie... A nie, Jamin, sorry, mój błąd. Dobra, ale użyjemy sobie Thunder Shocka. Crit, nie wiem, czy miał znaczenie, czy nie, ale fajnie. Jeśli wam podoba się taki format, że po prostu tnę trochę więcej i no, napiszcie w komentarzu, ja będę bardzo wdzięczny za jakby... Nie pamiętam, jak się nazywa to słowo po angielsku. Za informację zwrotną. Feedback. Jeśli mi powiecie, czy wam się to... A, to jest Move Relearner. Ale dzięki temu zobaczyłem, że nasz Junin trzyma jakiś item, Black Belt. Ma dużo w atak, więc fajnie. I w speeda. On jest ogólnie fizyczny i ma nawet ok w ten atak fizyczny. O, on ma jeszcze naturkę zmniejszającą spec atak, zwiększającą def. Nie jest może idealna, ale na pewno lepiej zmniejszać fighting type'owi, który widać, że jest fizyczny, spec atak niż atak fizyczny, więc wychodzi git. I ten statik jest naprawdę spoko rzeczą, <laughs> jak mi siada tak fajnie. I tak naprawdę minęło 25 minut na moim nagraniu. Prawdopodobnie dla was niekoniecznie. I jak mi się podobają te cienie. Ale jeszcze mam jakąś rzecz fabularną. Chociaż w tym wypadku to jakoś dziwnie to wychodzi. Przychodzi Aster. <laughs> Aster ma Sajkunek i Gigachad gasi i wszyscy są żyli długo i szczęśliwie. On skapnął się, że to my i mówi nam o Zinomonach, tym pięknym mieście. Chciałbym zakończyć naszą wędrówkę na dzisiaj. Pogadamy sobie jeszcze z... O tak, shiftem się biega. Pogadamy sobie jeszcze z wszystkimi i zakończymy. Myślę, że to będzie jak najbardziej w porządku opcja. Dostaliśmy Pokedola. Mówiłem, widzicie, warto gadać z obcymi ludźmi. W prawdziwym życiu nie, ale w Pokemonach tak. Pamiętajcie o tym, nie gadajcie z losowymi ludźmi. W sensie, zależy kiedy, ale z niektórymi naprawdę lepiej nie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę i subika. Do następnego.